Aborcyjny Dream Team radzi kobietom, aby po aborcji roztarły w palcach dziecko. Jeżeli nie da się całkowicie rozetrzeć, to znaczy, że to dziecko. Jeśli da się całkowicie rozetrzeć, to jest to tylko skrzep krwi. To makabryczne porady, które dają kobietom, aby wiedziały, co zrobić z ciałem dziecka po aborcji. A w Warszawie, tuż pod samym Sejmem, działa rzeźnia ABOTAK. Jest to punkt po sklepie z winami, gdzie aborterki urządziły sobie miejsce do mordowania dzieci. Mówią, że to nie dzieci, bo te dzieci są jeszcze bardzo małe. Tak małe, że można je zabić tabletkami do aborcji, a potem zutylizować ciałko. Dają kobietom okrutne porady, co zrobić z takim martwym dzieciaczkiem. Wymyśliły nawet, żeby dziecko po aborcji zakopać sobie w doniczce. Wyobrażacie sobie? Zakopać w doniczce na pamiątkę. Po czym ta pamiątka? Ano po tym, jak zabiłam własną córeczkę lub własnego synka. Aborcja to okrutna zbrodnia popełniana na najbardziej niewinnych i bezbronnych ludziach. Na dzieciach, z których żadny nie chce umierać. A punkt ABOTAK powinien zostać natychmiast zamknięty. Tak jak zamknięto obozy koncentracyjne, bo jest do tych obozów bliźniaczo podobny.